Dzień dobry widzowie. Dzisiaj zrobię taki film komentary, czyli będę komentował rzeczywistość społeczną związaną z portalem YouTube. Niedawno na kanale Chillerka ukazał się film, jak znajomi Marcina Dubiela i sam youtuber Marcin Dubiel płynęli dmuchanym jednorożcem po niebezpiecznej rzece Wiśle. Ja sam osobiście nigdy, przenigdy bym nie odważył się pływać po rzece, a zwłaszcza tak prowizorycznym środkiem transportu. Przecież mogło dojść do katastrofy. Ta prowizoryczna łódeczka mogła stracić tak szczelność, żeby zalało i by się utopili wszyscy. Dlaczego oni pływali po tej Wiśle? Ja nie wiem. Bezpiecznie dotarli do brzegu bez pomocy holownika z zewnątrz. Im się to udało. Ale co by było, gdyby się nie udało? Jednocześnie Marcin Dubiel oznajmił, że za 50 tysięcy lajków będzie pływanie 24 godziny jednorożcem po Wiśle. No nie powinien tak powiedzieć. Nie powinien nigdy więcej pływać jednorożcem po Wiśle, bo to niebezpieczne. Koniec transmisji.